Film. Stoimy bokiem. Tu wycieczka. Tu nasze siaty. A tu żeśmy pozamiatali i posprzątali. Chryzantemy. Wrzos. A tu będą rosły chyba storcze albo jakieś inne kulkowce, które ja zasadziłam. Nie pamiętam co. Tu wyrośnie, bo jest taki wielki pęk przyszłych liści, takich, wiesz, grubych, korzeniowych. Jula ma zdjęcie. I tutaj to tak krzywo jest zasadzone, dlatego że tutaj też coś będzie rosło. Dokładnie w tej przestrzeni są takie pod spodem. Już nie będę w tym grzebać, bo nie będę myć ten. Ale tutaj pod spodem też rosną takie kwiatki, które wyglądają na takie, które ja zasadziłam rok temu. I ja myślę, że one chyba w sezonie rosną. Takie mam jakieś przeświadczenie. Umyliśmy też to. Wszystko tu jest umyte. A oprócz tego pozamiataliśmy wszystkie liście. Nie myśl, że tu nie ma liści. Wszędzie jest ich pełno. Tak? A u dziadka nie ma. Poza tym usunęłam tą górkę, która mnie przez lata drażniła. Tu była taka. Teraz jest równo. No. Ideałem byłoby zasadzić tutaj coś zielonego pod tą płytą. Tu myślałam, żeby rozchodnika następnym razem zabrać, żeby on tu żył własnym życiem. To może jak zaanektuję tą przestrzeń, to nie będzie problemu z tym wszystkim, co tu rośnie zazwyczaj. Nie robiłam zdjęcia, jak to wygląda, ale właściwie jakbym ci zrobiła zdjęcie trawska obok, to to jest jeden ciort. No, wysyłam na maila.